Słuchajcie, no nie będę się tutaj chwalił instagramowo, jak to u mnie było w dwa tysiące dwudziestym czwartym kurwa roku, ale no mogę jedną rzecz powiedzieć, że to był najbardziej płodny rok w moim życiu i tu nie chodzi o y, biznesy czy jakieś zarobione pieniądze, a o zmiany wewnętrzne, jakie u siebie przeprowadziłem. Y, no i to był totalny kosmos, ten ostatni rok i, i kurwa widzę, że idę kurwa naprawdę w dobrą stronę i czuję to. No najważniejsza kwestia, no to była przeprowadzka w marcu nad morze z Krakowa. To decyzja petarda. Najle- jedna z najlepszych w moim życiu. Tu się kurwa rzeczywiście inaczej oddycha i to ma wpływ na wszystko. Na umysł, na sen, na zdrowie, na kondycję. Zupełnie inaczej mi się tu funkcjonuje. Kolejna kwestia to jest odcięcie kurwa negatywnych ludzi, ludzi nieszczerych, nieuczciwych, kurwa, którzy mnie ściągali w dół. Do, totalne wypierdolenie towarzystwa ze swojego życia, kurwa. To jest kolejna kwestia, która kurwa wpłynęła tylko in plus. I polecam to każdemu, kurwa, nie jest to łatwe, ale kurwa jest to potrzebne, żeby kurwa iść dalej w swoją kurwa stronę. Każdy niech idzie tam, gdzie jest kurwa jego miejsce i tyle. Nie trzeba ludzi ciągać ze sobą, którzy, z którymi nie jest po drodze, a tylko cię kurwa non stop w dół ściągają i tam negatywną energią, już pomijam fakt, już kurwa temat tych farmanio, farmazoniarzy i tych innych kurwa gadów. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo za współpracę. Było, były lekcje, dziękuję. No i oczywiście temat sztucznej inteligencji i tak dalej, ale nie chcę teraz o biznesach w tej rolce rozmawiać. No A I robi potężne wrażenie, no i codziennie, że tak powiem, na nowo <laughs> oczy przecieram, bo tak naprawdę to my tu mamy co drugi dzień małą rewolucję w tej branży sztucznej inteligencji. Ale kolejna mega ważna kwestia, jak nie najważniejsza, to jest numerologia, która wywarła ogromny wpływ na mnie w ostatnich miesiącach. Pokazała mi, gdzie mam zmierzać. Dzięki też numerologii ja tu jestem w socialach i zacząłem nagrywać. I do numerologii wciągnęła mnie numerolog, na TikToku ją możecie znaleźć, numerolog Nasti. Polecam z całego serca, bo naprawdę dokonała mi kilku tak kluczowych, znaczących analiz. Widać, że robi to z pełną pasją. Ludzi normalnie nie polecam. Polecę, mówiłem tylko o swoim psychologu, z którym miałem terapię przez wiele lat. No i teraz mówię o numerolog Nasti. Na TikToku ją możecie znaleźć, bo naprawdę robi to dobrze, robi to z pasją i kurwa analizy są niesamowite, otworzyła mi oczy kurwa na tyle kwestii, tak naprawdę w numerologii jest rozpisane całe moje życie i to się kurwa wszystko potwierdziło do tego czterdziestego czwartego roku życia. To jest kurwa coś niesamowitego.
Dlatego polecam każdemu. No i tak wyglądał ten dwudziesty czwarty rok. Zajebisty, bo dużo pracy nad sobą, z psychą, a nie kasiora. Yy, tylko to i to jest y, ważne, bo u mnie musi być balans. Ja nie mogę też odchodzić za bardzo w duchowość, bo mam taką tendencję, więc ja to muszę tak zdrowo tutaj ym, się prowadzić. Ale był fajny, no i oby był y, dwa pięć jeszcze lepszy, czego Wam również życzę.